Take me to the magic of the moment on the glory.
Trzeba było albo postawić na debatę i być no, dobrze wypoczęty i przygotowany, albo też po prostu od tej debaty się uchylić. Każdy z tych sposobów dałby na pewno inny wynik wyborów. Czy aż tyle inny, żeby
Bomby. Wiedzieliśmy, że tak będzie. PiS, kiedy się okazało, że broń pana premiera to taki malutki pistolecik, musiało wyciągnąć, musiało wyciągnąć właśnie brudną bombę.
The wind of change blows straight into the face of time, like a storm wind that will ring the freedom bell for peace of mind. Let your balalaika sing what my guitar wants to sing.